Patrzcie, co Florek wrzucił. A swoją drogą, widzowie, ja może też od razu wszystkim z surowego AlterMMO powiem. Pamiętajcie, że dorzuciłem wam taki kanał, który się nazywa Linki Newsy na Discordzie. Wystarczy, że wkleicie linka, no i wtedy bot wam akceptuje tego linka, bądź też nie. I dostajecie punkty za to, że wrzucacie te linki. Jak uzbieracie odpowiednią ilość punktów, to dostajecie specjalną, specjalną rangę w różnych stopniach. Im więcej linków i punktów, tym wyższa ranga. A im wyższa ranga, tym większa szansa na wygranie w giveawayku. To tak tylko napomnę. E, dobra, patrzcie, Crosswind, czyli znowu ten M M O R P G z, mm, ze statkami, z piratami. E, oglądnijcie sobie poprzednie filmy, bo tam trochę tłumaczyłem, na jaką, na jaką modłę ta gierka będzie zrobiona. Twórcy do mnie już pisali, człowieku, w komentarzu, także znajomości już są, pochwalę się jeszcze raz. Także wiemy, wie, znamy się. No i teraz zaprezentowali nam walkę z bossem. Uuu, dobra. Po pierwsze, widzowie, użył chyba trójeczki i jest namaszczenie broni um, jakimś dodatkowym damage'em. Czy tutaj ogień, czy coś, nie wiem, nie wiem. Jeszcze w lewym dolnym rogu chyba są efekty jakiegoś jedzonka, pobufowane jak świnia i dopiero teraz leci. Blok, staminka. E, stamina w formie kółka, widzowie, kojarzy mi się z azjatyckimi produkcjami i chyba słusznie, bo to pewnie jest azjatycka produkcja, nie wiem skąd są twórcy dokładnie, ale coś tam e, ostatnio widzieliśmy, że raczej e, tereny Azji, tak? Taki prosty kombat, nie? Blok. Chyba nawet nie można, nie można riposty. Czy taki mocny atak też możesz sparować? Okej. Jakiś stagerek wjechał. Ale nie masz finishera. Zastanawia mnie ta tarcza tutaj. Co to jest? Ale jest jakaś mechanika dodatkowa. Czyli całkiem możliwe, że te bossy coś tam jeszcze będą dodatkowego oferowały. Czekajcie, to teraz tak. Ta tarcza... Yy... Kiedy on dostał tego staggera? Jak te tarcze u góry zniknęły? Czyli albo ty, albo przeciwnik może dostać staggera, tak? Jeśli stracicie tarczę. Tak, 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 tak. Czyli albo ty, albo on dostaje staggera.
Współpraca nie, współpracy nie. Mega mi ta walka się podoba, ale no wydaje się taka po prostu. Dość, dość prosta i tyle. Z Uzbekistanu są? <laughs> Trolujesz czy poważnie? Taka prosta. W dodatku wygląda, jakby no można było naprawdę sporo pospamować tym unikiem, bo tej staminy ma wciul. Pytanie, jak wygląda rozwój postaci, czy na przykład nie przyinwestował bardzo mocno w tą staminę i dlatego tak, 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 tak to wygląda. Rzućmy sobie okiem jeszcze raz. Ale podoba mi się, że ma mechanikę na pewno boss jakąś, który, na którą musisz uważać. Pewnie nie będzie to dużo mechanik na, na jednego bossa, ale spoko, że jest przełamanie. Jest stagerek. Ciekawe, czy też będą rezisty. Popatrzcie też, że w lewym, po lewej stronie jest perfekto, czyli macie możliwość jakiegoś perfekcyjnego bronienia, natomiast nie wiem, na co to wpływa. Że może masz zwiększony regen staminy? W każdym razie jest coś takiego, że jak blokuje te ataki w odpowiednim momencie, to ma perfekto. A, okej, okej. Tak samo w New Worldzie było. No ale w New Worldzie nie dość, że miałeś dwa typy broni, które miały dwa typy podstawowych ataków. Każdy z nich miał trzy, po trzy umiejętności. Do tego miałeś różne typy uników. Mia- mogłeś wpłynąć na, na to, ile masz maksymalnej staminy. No tam było dużo więcej czynników według mnie niż, niż tutaj, które wpływały na tą głębię rozgrywki. Zwłaszcza te umiejętności, które jeszcze tam dodatkowo były, nie? Ciekawe, czy będą też różne typy, typy broni. No, to, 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 to nie będzie gra po prostu, która jest skupiona na walce. Nie, nie, nie mogli tutaj wrzucić nie wiadomo jakiej głębi, bo by się też zakopali z robotą. I tutaj pamiętajcie, że to jest też rodzaj survivala, który będzie skupiony na eksploracji, będzie można budować bazę i pływać statkiem. No to jakby jeszcze na lądowej walce, lądową walkę odwalili jak w Elden Ringu, no to już bez przesady, nie? A na, na Unreal Engine to jest zrobione też. Na Unreal Engine.
No ciekawi mnie to perfekto. No nie wiem, co to jest to perfekto. Ale po prostu okej, no. W porządku, w porządku. To nie ma, nie ma co oczekiwać. Ja uważam, że to by było niesprawiedliwe, żebyśmy tutaj jeszcze nie wiadomo jakiej walki oczekiwali. Taka podstawa i, i, i tyle. Ale pamiętajcie, że to nie na tym głównie ta gra będzie polegała. To jeszcze będzie dużo innego typu kontentu. Także tak. Kluczyki muszę załatwić. Oj, nie wiem, czy się uda. Kiedy ta giera wychodzi? Yy, chyba nie wiadomo, choć teraz yy, tak przyspieszyli, kurczę, z yy, dzieleniem się informacjami z tej gry, ale zrzućmy okiem, czy jest tutaj coś. Chyba nie było, nie? Zapisaliśmy się do testów, widzowie. Data wydania jest tylko wkrótce, ale pamiętajcie, że można się do testów zapisać, nie? O, i jest konkurs. Gwarantowany dostęp do testów. By sharing your impression. piętnaście tysięcy graczy aplikowało do wzięcia udziału w testach. Będą dawali sto gwarantowanych playtest key. O, widzowie, to jak wy dostaniecie, to da, dajcie kluczyk, bo wtedy to dużo więcej ludzi skorzysta niż, niż jedna osoba. Pamiętajcie o tym.
Kurwa.
Eee, how, how to help the game and participate, czyli trzeba wejść na Steam Page'a pod krótkim opisem, pod głównym ban banerem trzeba zobaczyć na rząd tagów, trzeba kliknąć na wszystkie tagi, które pasują. Ok. Później trzeba zeskrolować w dół i zostawić komentarz z naszymi pie- top pięcioma tagami w, dla Crosswinda. To tylko zajmie minutę, a w- zrobi dużą różnicę i da szansę na wygranie klucza na playtest. Okej, okej, czyli yy, spoko. Przy okazji oni jeszcze zostaną wypromowani delikatnie. No to widzowie wiecie, co robić, nie? Trzeba dorzucić tagi, a później jeszcze komentarzyk z, z, z tymi tagami. Zrobię to. Zrobię to po streamie. Albo napiszę po prostu do nich. <laughs> W komentarzu im odpiszę, wtedy im się wyświetli powiadomienie, czy można kluczyk dostać. Albo jeszcze orędzie na koniec. Hey guys from Crosswind, uh, could you spare me a key, please? <laughs> I want to present the game on the on the stream, so probably it's worth it. Maybe uh, two or three bonus key keys for, for my viewers. It would be awesome. Thank you. <laughs> Tyle.